Barbórko, Barbórko, przychodziłaś na moje podwórko.
Burko.
Och, to były czasy.
Piękne czasy.
Drodzy roztomili, witam serdecznie roz jeszcze w atmosferze gorącej Barbórki, pięknych Mikołajków, no i naszego śpiewającego Hajera Gienka Loski. Przed chwilą słuchali my Hanys Band i szlagier Barbórka, a teraz posłuchamy, co mu nōm do powiedzenia Gienek Loska. Drogi Gienku, wiym, żeś robił na grubie, bo to, że śpiewŏsz, to wszyscy wiedzōm, ale tak richtig powiedz nōm, coś ty na tyj grubie robił, chopie.
Jakbych ci powiedział, że leżoł żech na feli, to mi nie uwierzysz.
Jerōnie.
Ale też się zdarzyło.
Przestōń.
Też tak było. Ale naprawdę dużo wōnglo wyciągnął na wierch. Bo...
W całości, ja?
Ja, ja, nie, no, nie, w kąskach. Ale jŏ obsługiwał szyby.
Na kneflu żeś był?
Także tak, to była moja robota i jŏ tego węgla...
Szyby, no wytłumacz, bo niektórzy myślą, szyby to żeś czyścił szyby, nie?
Szyby, czyli ta dziura, <laughs> co jeździ urządzenie wyciągowe.
Dobrze Dobrze gŏdŏsz.
gŏdŏsz. Tak to idzie powiedzieć. No i robił żech 12 lŏt. Nie za długo, ale wystarczy. Trocha sie na górnictwie jednak znōm.
Chopie, pynzyjŏ z tego jest, 12 lŏt na grubie, po klucz ôd filara żeś niy lŏtoł.
Bo to całŏ Polska słuchŏ, to wiesz, 12 lŏt na grubie i pynzyjŏ.
Słuchaj, no dobra, te 12 tysięcy, kochani, to nie są takie pieniądze.
No właśnie.
<laughs> Nie bydymy tu wszystkich straszyć tymi cyframi. Wiesz co, gruba grubōm. Gienek, powiedz mi, wiesz, hierarchia na grubie. Jŏ widzã czerwōny pióropusz na twojim czako, chopie.
Ale to jest akurat kolor orkiestry dynty.
A dmuchoł żeś tam w ta trōmba?
Nie, w orkiestrze dynty nigdy. Mōm to, bo tak wypadło, wiesz, no, muzykant, to wypadło, ale nie, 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 nigdy żech nie dmuchoł. Ja nawet w trąbka próbował dmuchnąć i żadnego dźwięku nie było.
<laughs> Znŏcie hymn górniczy?
No pewnie, że znōmy.
No oczywiście.
No to zanucymy trocha. Niech żyje nam, niech żyje nam górniczy stan, górniczy stan, górniczy stan, niech żyje Słuchaj.
nam.
Górniczy stan, hej, niech nam żyje, niech żyje nam górniczy stan.
Bo choć przed nami
dzienne światło kryje, toć dla ojczyzny trud ten jest nam dan.
Tak jest, tak jest.
Nie, ole tam nie ma.
Ale tak biesiadnie już.
No, no.
Słuchaj, Gienku, śpiewamy o górniczym stanie, ale tak poważnie. Ten górniczy stan jeszcze żyje? Twoim zdaniem, wiesz, bo
żyje, może sie rozlepi, rozgorzij, ale żyje, widzisz. No, fedrujōm, mōmy czym grzŏć, Barbōrka ôbchodzōm, bawiōm sie.
Jerōnie, i to najważniejsze.
No i to jest najważniejsze. Także nie jest, mogą narzekać, ale ja nawet na tych imprezach barbórkowych nie słyszę, żeby tam ktoś narzekał, że
No widzisz, źle. Mniej narzekali kiedyś, a sklepy górnicze jeszcze mŏcie?
No sklepōw już niy ma.
Niy ma.
A ciebie sie pytali.
Na G, na G, no mie sie pytali.
No było tak kiedyś. Chopie. Jŏ sie urzōndziōł wszystko, wiysz, po ślubie na
Ostatnio poznanioki mie pytali, pozdrowiōm wŏs serdecznie. Demyntuja, niy ma sklepōw gōrniczych. Gienku, hierarchia na grubie, wiysz, bo to je ważne. Sztajger to je bioły, z tego co pamiyntōm, ja?
No, nadsztygar tyż je bioły.
Nadsztygar tyż je bioły.
Tak, dyrektor tyż je bioły. To
a godej najniższy, najniższy taki na ścianie.
No to je czŏrny hajer.
Czŏrny hajer. Patrz, słuchej, a potym lecymy po kolei, ta całkŏ drabinka, wiysz?
Już teroz zapōmnioł, jak to było.
Jerōnie, taki stary niy je.
No ale je jeszcze przodowy po drodze.
Ja.
Przodowy, no potym już je
dozorca, sztajger. No potym strzałowy, z tego co jŏ pamiyntōm, jŏ wprawdzie pŏra dni na grubie tyż przerobiōł. Słuchej, strzałowy. <laughs> Dziołchy pytajōm sie,
czy... Ale to też dobrze.
Czy je strzałowy. Niykery gŏdajōm, o, właśnie, wystrzałowy, strzałowy. Słuchej, jadymy dalij. Gienek, dobra, hierarchia na grubie hierarchiōm, ale powiydz mi, coś ty tam dziuboł na dole. Na 610 żeś zjeżdżoł, niy?
Na 640.
40, teroz pamiyntōm. I teroz słuchej, to coś tam, urobek, na taśma, do wōzkōw.
Niy na taśma. No to były urzōndzynia take przi szybie, wiysz, co tam sie wozy ôbracały, do dziury lecioł wōngel, a z tyj dziury lecioł do urzōndzynia wyciōngowego i wyjeżdżoł na wiyrch.
Dobra, no to w tyj hierarchii kaj żeś to bōł teroz, jak wrōcymy do tego?
No, Pionek.
jak byś to ôcyniōł? Taki
pionek, bo 12 lŏt robiōł, no to wiysz, jak to mōg zaistnieć, no.
No, słuchejcie, co to je 12 lŏt na grubie, kochani, tym bardzij, że terŏzki żyjymy w czasach, chopie, gender. Wiysz, co to je gender?
Ale jŏ wiyncyj groł niż, wiysz, do roboty łaziōł.
A, widzicie, i bez
podwōjnŏ robota.
Beztōż mŏ ta pynzyja, bo bōł dołowy, a dmuchoł w trōmba. To tyż
same szychty 1,8.
Co to je 1,8?
No 1,8 roku za rok sie liczyło. Bo żech wiyncyj robiōł niż normalny robotnik. O.
Słuchejcie, w trōmba dmuchoł 1,8 na 8, wiyncyj na rok niż normalny strzałowy. No to ty mi powiydz, chopie.
12 tysiyncy mōm. Wiym, ô co pytŏsz.
12 tysiyncy, ale czego?
Pynzyje.
Euro?
Niy, w złotkach, niy przesadzej.
Jerōnie, to słuchej, życza wszyskim gōrnikōm, wszyskim, co robiōm ciynżko robota, żeby to wydmuchali, co ôn mŏ terŏzki na posku, tym na pynzyji. Słuchej, jadymy dalij. Gienek, wspōmnioł żech przed chwilkōm ô gender. Ty wiysz, co to je gender?
Niy.
A ty wiysz, co to je gender?
Niy.
Niy. Słuchej, chop gōrnik to je hajer po ślōnsku, niy?
No.
Sztajger, hajer, Strzałowy, jerōnie.
tak.
A frelka gōrnik takŏ, co robi na dole, to jak byś to nazwoł? Takŏ kobitka.
Jeszcze niy spotkoł kobiyty na dole, ale je jakŏś nazwa na to.
Jerōnie, ôn niy spotkoł kobiyty na dole, ludzie.
Wiysz co, ale jŏ ci sie musza przyznać, że kedyś jedna mie tam prosiła, jŏ mioł nocnŏ szychta: „Panie Gienku, czy pan by mie niy mōg zwieźć na dōł?”
A to była takŏ klotka małŏ na czterech ludzi. Jŏ gŏdōm: „Dziołcha, właź, jadymy”. To było ino na 160.
Ja.
Zwiōz żech jōm, pokŏzoł żech jij kawałek dołu i do gōry.
Pokŏzoł jij kawałek dołu, no już ściōngōm ta czopeczka i zakładōm te czako. Pokŏzoł jij, gŏdej dalij, chopie, ty sie niy przejmuj.
Niy, niy, bo za dużo już byś chcioł wiedzieć, niy mogã ci powiedzieć
już wiyncyj. Niy, bo to mie zainteresowało, państwa na pewno tyż. Pokŏzoł jij kawałek dołu. Słuchej, i teraz tak.
I powiedziała: „Wywieź mie do gōry zarŏz”, no.
Słuchej, jeżeli ci powiedziała: „Wywieź mnie do góry”, to coś ty narobił, chopie?
No nic. Nic żech niy narobiōł, przecież jŏ z niōm wyjechoł, jŏ sie poszoł swoje robić, a ôna poszła swoje robić.
No i tak sie kōńczy miłosnŏ historyjŏ na grubie.
Na 160.
A po ciynżkij robocie na grubie, mōj drogi, je dobry geltak, potym sie idzie na bier, potym dobrŏ pynzyjŏ, Barbōrka, przichodzi sie, wiysz, do dōm, fajnie sie ôblykŏsz, idziesz na Barbōrka, nojpierw je mszŏ, je tak, niy?
Musi koniecznie być.
A potym barbōrkowŏ biesiada, niy?
Biesiada abo karczma. Rōżnie robiōm.
Właśnie ô to żech cie chcioł zapytać, jakŏ je rōżnica miyndzy biesiadōm a karczmōm? Na pewno telewidzowie chcieliby wiedzieć.
No kiedyś było tak, że karczma była karczma, były same chopy.
Ja.
Białogłowy niy miały wstympu na karczma. Teraz to już rōżnie bywŏ. Teraz to już rōżnie bywŏ, ale wiynkszość jeszcze robiōm karczmy, stricte karczmy do samych chopōw.
Tak.
Ale kobiyty tyż majōm swoje imprezy.
Pierōnie?
Majōm, majōm babske cōmbry.
A, no ja.
Ale spokojnie, spokojnie. Patrz, jak ône sie rozkryńciły.
Już sie chcōm bujać.
Już sie chcōm bujać. Spokojnie, proszę państwa, pytōmy Gynka. Jeżeli chodzi ô karczma, to tako, wiysz, ôpowiydz, jak wyglōndŏ dyscyplina, bo jŏ wiym troszkã, jak ta karczma wyglōndŏ, ale chciołbych ôd ciebie usłyszeć. Takŏ dyscyplina na karczmie, jak to wyglōndŏ, bo musi być, niy?
Musi być dyscyplina.
Tak jest.
I muszã powiedzieć, że karczma do chopōw je dużo, dużo bardzij w rygorach trzimanŏ niż babski cōmber. Babski cōmber, tak. Tam...
Ale czymu, chopie, czymu?
Zarŏz ci powiym. Bo tam tyn rygor idzie utrzimać u chopōw. Sōm dyby, sōm kwadratowe jaja,
<laughs>
je mur pokutny, to sōm kary take karczemne.
Muszã ci przerwać na chwilã. Widziałeś kiedyś kwadratowe jaja?
Niy.
Terŏzki słuchōmy jego.
Słuchej, no, jŏ im potym powiym.
Dobra, dyby, kwadratowe jaja i wice, na pewno wice.
Wice tak, to sōm wice niykiedy sprośne, niykiedy take, co niy mogōm kobiyty, wiysz, no,
słuchej, to terŏz nojbardzij sprośny wic, jaki znŏsz.
Niy mogã.
Możesz.
Niy mogã, bo mie moja do dōmu niy
słuchej, prowadzã tyn program, chopie, możesz. Abo kōńczymy.
Śmiało, jedziesz. Jedziesz.
Gienek, niy moga.
No dowej, przychodzi baba, dowej dalij.
Do doktora, niy.
Ja. No i co dalij?
Niy moga ci pedzieć, no bo mie do dōmu niy puści.
moja Ale słuchej, mōm zezwolynie, halo, mōm zezwolynie, godosz. Godosz, wypikslujymy, Najbardzij sprośny, jedziesz po bandzie, chopie.
dowej. To mŏ być ô babach. Ale to niy bydzie sprośny, bo mie gańba je, no.
Ale musi być sprośny, bo, chopie, je wypad. Jadymy.
Żona nie będzie zła.
Patrz, dziewczyny mie tu klepiōm.
To jŏ powiym ô żōnie.
Ale godej twardo, ale musi być sprośny.
Trocha tak delikatnie.
Mocno, dowej.
Jak miała dziołcha moja 9 lŏt, to my postanowili z mojōm, że niy bydymy ô tych intymnych sprawach głośno w dōma gŏdać. Postanowili my, że bydymy sie dŏwać znaki. Ôna mi gŏdŏ: dobrze. To jak ty bydziesz...
Je to wic z karczmy, chopie?
Niy, ale i tyż go niykedy gŏdōm.
A, to dobra, dowej dalij.
Z biesiady bardzij.
No, dowej dalij.
Dobra, to jak ty bydziesz widzioł, że byda miała fajnõ fryzura, to bydzie znak, że dzisiej nic niy bydzie. Jak byda lekko rozczochranŏ, to bydzie znak, że może być, ale niy musi. A jak byda cołkym rozczochranŏ, to bydzie znak, że dzisiej musi być. Jŏ gŏdōm: dobrze, jŏ ci tyż dōm znaki, ty wiysz, jak jŏ przida z roboty, zjym ôbiŏd, wypija kawa, poczytōm gazeta, to sie potym przi telewizorze lubia nalŏć kōniaku. Jak sie naleja jedyn kieliszek kōniaku, to bydzie znak, że dzisiej nic niy bydzie. Jak sie dwa naleja, to bydzie znak, że może być, ale niy musi. A jak sie trzi naleja, to twoja fryzura niy mŏ żŏdnego znaczyniŏ.
<laughs> Słuchej, bardzo piykne. Jŏ niy wiym, kochani państwo, czy jakeś znaczynie mŏ moja fryzura w tym wypadku.
<laughs> Żŏdnego. Ale widzisz, teraz jeszcze odnośnie karczmy i babskiego Niy moga, no to potym, po programie.
Ale jeszcze jedyn sprośny wic, bo dziołszki mi tego niy wybaczōm. Wytnymy, chopie, te, wypikslujymy jedno słowo take, jak to na karczmie. Słuchej, chopy na karczmie, dziołszki czekajōm. Czekali my, jŏ wiym, że tyś je bardzo kulturalny chop, ale chopy na karczmie.
Ale my by chcieli usłyszeć, co te chopy na tej karczmie robiōm.
Zapis je wyłōnczōny na tyj karczmie piwnyj. Chopcy chcōm usłyszeć w dyżurce, w reżyserce, chopie, jedyn mocny
wic. Jŏ moga powiedzieć, ale mogōm przestać ta Lista Śląskich Szlagierów oglądać.
Zachowej sie jak chop. No.
Dobra, małżyństwo.
Ja,
bo to chopōw niykedy instruuja, że warto być dobrym do kobiet.
Ja.
Małżyństwo z dość długim stażem szło po ulicy.
Majōm być.
Robisz to na własne ryzyko.
Tak jest.
Po ulicy ôkno wystawowe, bielizna damskŏ. Ôna jak kobieta mu gŏdŏ: „Kochanie, tyś mi dŏwno nic niy kupiōł. Kup mi jake majtki abo stanik”. „Niy kupia ci”. „No ale kedyś ty mi co ôstatni rŏz kupiōł? Kup mi”. „Niy kupia ci”. „Ale patrz, to sōm stringi”. „Ty w stringach chcesz łazić? Ta dupa mŏsz jak kōmbajn, to ci ani niy wlezie”. No i niy kupiōł.
Patrz.
To cicho.
Ale na wieczōr ôn coś ôd nij chcioł. A ôna sie w łōżku cofŏ. „Co, ty dzisiej niy chcesz?” „Niy, dzisiej niy chca”. „A czymu niy chcesz? Chciałaś zawsze”. „Ale dzisiej niy chca”.
Ale powiedz mi, czymu niy chcesz? A niy chca, bo skiż jednego małego kłosa to sie niy ôpłaca kōmbajna załōnczać.
<laughs> Słuchejcie, już je prawie...
Jŏ bych to jeszcze dokōńczōł, Geno, ale to już na twoje ryzyko.
Jŏ niy wiym, co tego chopa blokuje, ale jak niy dokōńczysz, niy gŏdōmy dalij.
Ja, Dokładnie.
no.
Dobra, Dobra, jak chcecie, to skōńczã.
czekōmy.
Kōńcz, waśń, wstydu oszczędź.
Dobra, ôstatni rŏz ôglōndajōm Lista Ślōnskich Szlagierōw, widzowie.
Dobra.
Ô 3 rano ôna go w łōżku sztuchŏ. Kochanie, a może jednak tyn kōmbajn załōnczã? A wiysz co, dej pokōj, jedyn mały kłos to jŏ ryncznie wymłōciōł.
Kochani państwo, jak... Dobra, ôstawiōm to już dokładnie do tego, abyście to przemyślały z tym kłosym. W zasadzie już je po karczmie. Idzie taki już, wiysz, nawalōny, zmynczōny hajer do dōm po karczmie, wiysz, loło sie tego piwa, jŏdła było co niymiara, ôsprawiali wszystko i nagle wyłazi z tyj karczmy i przeważnie je tak, że śpiywŏ pieśniczki. Idzie do dōmu. Jakie przeważnie śpiywajōm te karczmiŏrze?
Przyśpiywka biesiadnŏ, Karczymnŏ.
ja.
Kto piwa nie pije, babōw nie rajcuje, tyn abo wariot, abo zwariuje. Niekiedy tyn kufel poczaskŏ po drodze, tak tyż było.
Słuchej, no to tak po leku co, dziołszki, bydymy kōńczyć taka...
Ale widzisz, Ale kobiety majōm tyż swoje imprezy, babskie cōmbry.
ale po leku.
Ja?
I karczma do chopōw sie kōńczy po 3, 3,5 godzinach. Idōm, śpiywajōm, wszystko je dobrze.
U nas trwa 3 dni.
A kobiety niy. Kobiety majōm swōj babski cōmber, 3 godzinki, a potym je DJ. No i co śpiywajōm?
Jesteś szalona.
Nie, nie, facet to świnia.
Słuchej, wy śpiywały...
My niy śpiywōmy takich.
Śpiywajōm i dwa razy w ciągu godziny tak śpiywŏcie.
Nie.
Słuchejcie, a może tak śpiywajōm? Jesteś szalona.
Bara, bara, bara.
Riki, tiki, ta.
Bara, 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 riki, tiki, tak. Patrzcie, jak to wszystko sie zmieniŏ. Słuchej, Geno już jest bardzo zmęczony, drodzy państwo. Jest już po biesiadzie w Liście Ślōnskich Szlagierōw. Było bara, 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 riki, tiki, tak na tych biesiadach. Wszystko leci do przodu. Geno sie już charakteryzuje za chwilka, bo je lekko na rauszu. Przyjdzie do swojij, musi jakoś porządnie wyglądać. Słuchejcie, i śpiywŏsz se ta swoja, wychodzisz i śpiywŏsz se ta swoja pieśniczka, wiysz, ta twoja pieśniczka. Bieresz kufel, bier tyn kufel, chopie. Idziesz już lekko nawalōny do dōm, jeszcze czako, no jak, bez czako, chopie, jest po karczmie, drodzy państwo.
Wyganiŏsz mie już.
Jedynŏ takŏ karczma w Liście Ślōnskich Szlagierōw. Patrzcie, przed chwilōm jeszcze było wszystko okej, terŏzki nawalōny, wypudrowany i uwaga, Śpiywŏsz, wyłazisz z karczmy.
Pyk, pyk, pyk z fajeczki, duś, duś, duś
go. Dziękujemy ci bardzo, Gynku. Dziękujemy ci bardzo. Żegnōmy serdecznie.
Jŏ ci tyż dziynkuja bardzo, Geno,
za zaproszenie. Naszym gościem był hajer Gynek Loska, śpiewający i grający lider zespołu BAR.